Mateusz Kaniowski razem ze mną Szeli, który już jutro skrzyżuje swoje pięści z 10 lat starszym Fericze. Powiedz mi, czy ty się czujesz bardziej stresowany niż przed walką z bestią, czy to jest podobne uczucie?
Wiesz co, kompletnie nie mam żadnego stresu i właśnie nie wiem, czy to jest dobrze, czy to nie jest, czy to dobrze, czy to niedobrze, ale na pewno jutro wychodząc do oktagonu będę myślał o swoim trenerze i o tym, że no na pewno nie chciałby, żebym przez tą sytuację, która się wydarzyła, zrobił coś, czego nie powinienem, czyli kurwa nie pokazał tego, co mnie nauczył.
Wielokrotnie mówiłem moim widzom, że ty ostatnio zostałeś podtruty szczepionką, kroplówką i kurde, żeby nam YouTube nie uciął tego za to słowo zakazane, kroplówką. Powiedz mi, czy to jest jakiś dla ciebie powód, żeby jeszcze więcej udowodnić?
Oczywiście, jak najbardziej. Ja no mam dużo do udowodnienia, dużo do pokazania. Na pewno teraz mam ku temu powody jeszcze większe, bo tak mówię, no mój trener leży w szpitalu, jestem dobrze przygotowany, bardzo dobrze przygotowany, nie mam żadnych problemów zdrowotnych, więc wychodzę i po prostu robię swoje, robię to, co powinienem zrobić już dwie gale temu. Nawet więcej.
A różnica wieku może być znacząca, jak myślisz?
Wiesz co, kurczę, wydaje mi się, że w tym momencie jakoś nie powinno mieć to znaczenia, bo on nie jest jakoś stary, jest cały czas czynnym sportowcem, a dużo biega, jest crossfitowcem, przepraszam.
Ale ty chyba dłużej ćwiczysz MMA.
Od niego? No z tego, co słyszałem, to on 6 lat trenował Muay Thai.
A z tego, co ja z nim robiłem wywiady, to mówił, że to był boks i że trenował go 3 lata i to jeszcze w okresie licealnym, czyli w jego przypadku prawie 20 lat temu.
A to nie wiem, to po prostu mijamy się z informacjami w takim razie, no. Nieważne, co kto trenował, jutro wychodzimy i weryfikujemy swoje umiejętności.
Wasze kursy są podobne, zdziwiło cię to?
Nie, właśnie nie zdziwiło mnie to ze względu na to, że domyśliłem się, iż bukmacherzy będą się dowiadywali na mój temat i na jego temat. Wiadomo, że też ludzie patrzą na mnie pod względem mojej wcześniejszej walki i że wyglądała tak, jak wyglądała. No, zostawiłem tam serducho, ale nic więcej nie mogłem, bo się po prostu na ten moment nie dało. A teraz będę chciał zostawić na pewno wszystkie swoje umiejętności, całe swoje serducho i wszystko, co mam. Żeby po prostu ta walka dostarczyła nie tyle emocji, co naprawdę zadowoliła widza przede wszystkim, bo to robimy też dla ludzi i sam chcę stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie, że zrobiłem, co mogłem, żeby było dobrze.
Czy stresuje cię to, że to będzie pierwsza walka na gali?
Wiesz co, cieszę się z tego tytułu. Ogólnie miałem takie coś, że zawsze chciałem zawalczyć przy publiczności i nie miałem ku temu okazji ze względu na sytuację, jaka panuje w kraju. Ale na ten moment ja czuję się, tak jak mówię, fenomenalnie, jest... No cieszę się, po prostu się cieszę, że zawalczę przy ludziach.
A ja dzisiaj słyszałem, że ty oprócz tego, że jesteś zawodnikiem, miałeś dzisiaj nową rolę.
Nową rolę?
Nową pracę.
Jaką?
Zostałeś ochroniarzem rozdzielającym bójki pod hotelem.
Aha. No kurczę, bo wiecie, wchodzimy do hotelu, wchodził Alan, wchodził Ferrari ze swoim tatą, no i nagle patrzę, a tu kurde się dzieją różne rzeczy, więc no wkroczyłem między nich i rozdzieliłem ich wszystkich, nie? No jestem troszkę cięższy od nich, więc sobie tam dałem radę. Gdzieś tam kilka weselniaków dostałem, gdzieś tam, no między, no bo to w afekcie się wszystko działo, po prostu wkroczyłem, żeby się nikomu nic nie stało.
Ty dostałeś? Amadeusz potraktował cię weselniakiem?
<laughs> Amadeusz i Alan, a lubię się z Amadeuszem i z Alanem, ale to tak mówię, wszystko się działo po prostu bardzo szybko, jeszcze tam...
To jak dostałeś weselniaka od Ferrariego i przeżyłeś, no to to jest...
Ale to po plecach, także no, nic się tam na szczęście nikomu nie stało. No, udało się ogarnąć sytuację tak, że daliśmy radę i po prostu wszyscy się rozeszli w każdy w swoją stronę, nie?
Powiedział mi Amadeusz, że jego tata wyrwał się w końcu tobie i się rzucił na Alana.
Wiesz co, powiem ci tak, nogą trzymałem Alana, prawą ręką Ferrariego i lewą ręką jego tatę. I to wyglądało dość bardzo tak, no, dość specyficznie, więc no, nie wiem, co tam się dokładnie działo, trzeba było na kamerach zobaczyć, bo mówię, wszystko się działo tak szybko, a ja próbowałem zareagować w taki sposób, żeby jednak się nikomu nic nie stało, bo i tego lubię, i tego lubię, i tutaj nie mam zamiaru stawać po żadnej ze stron, oni mają swój konflikt, ale też nie pozwolę na to, żeby chłopaki sobie przy mnie krzywdę robiły, no.
No ale będzie weryfikacja teraz słowa Amadeusza. Amadeusz powiedział, że ani razu nie dostał bomby, a sam sprzedał raz liścia i raz bombę Alanowicz. To prawda.
Wiesz co, powiem ci szczerze, że nie widziałem. Wiem, że ja dostałem coś tam po plecach, a w momencie, kiedy wkroczyłem między nich, ale od kogo, co, po co i dlaczego, to nie mam pojęcia. Dla mnie najważniejsze było to, że ich rozdzieliłem po prostu i że nie widziałem nigdzie krwi. To było dla mnie najważniejsze.
Dobrze. Dziękuję bardzo za wywiad. Trzymaj się, powodzenia jutro.
Nie dziękuję.